Siemanko, siemanko, dzisiaj lecimy z NFT Newsami, bo troszeczkę się wydarzyło przez te parę dni w projektach, które obserwujemy. Zobaczycie, jak poszło głosowanie w SpaceA, gdzie token z Infinity Skies wchodzi i będzie listowany na jakiej giełdzie, co się nowego wydarzyło w polskich projektach Crypto Mayhem, Pirates of Arrland, Legends of Elysium oraz RoboHero. Oczywiście trochę newsów będzie na temat Pegazów oraz nowej gry, którą niedawno Wam pokazałem, czyli Orbitau. Także zapraszam i lecimy z tym koksem. Jak widzicie, mamy informację odnośnie SpaceA 2025. Było głosowanie na to, czy uwolnić już tokeny. Wszyscy tutaj z Huzara wchodziliśmy w tym etapie private. No i przez dziwny zapisek jeszcze nikt z nas tutaj tych tokenów nie dostał. Niestety głosowanie nie było na naszą korzyść, czego można w mojej opinii było się spodziewać. Jak widzicie, tutaj część 31% głosowała za uwolnieniem tokenów, 68% była przeciwko temu. Także poczekamy do momentu, kiedy SpaceA wejdzie na jakieś wielkie giełdy. Co to oznacza, tego nie wie nikt, także trzeba się uzbroić w cierpliwość i trzymać kciuki za projekt, że rzeczywiście do tego momentu ten token się ustabilizuje albo ewentualnie będzie rosnął. Jeżeli chodzi o Infinity Skies, to wchodzi na giełdę MEXC Global. Dzisiaj o godzinie 14 pojawi się para iSky do USDT. No i już tam będzie można zarabiać, jeżeli chodzi o DeFi. Jeżeli chodzi o polskie projekty, to mamy informację od Crypto Mayhem, a pokazują, jakie tutaj NFT będziemy mieli w grze i z czym one będą się wiązały, jakie tutaj specjalne też bonusy będą dostarczane do tych NFT-ków. Także warto tutaj spojrzeć na tą całą tabelkę. Jeżeli chodzi o Pirates of Arrland, mamy aktualizację roadmapy, także można po kolei zobaczyć, co zostało już zrobione, co będzie w danym kwartale wprowadzone. Jak widzicie, tutaj już powoli będzie integracja z Immutable.
Beta demo wersja Private Sale Roomu. No i ja zachęcam do zakupu piratów. Ja takiego pirata jeszcze nie posiadam. Natomiast no, ja muszę zrealizować swoje zyski z innych gier, a dopiero będę mógł tutaj na spokojnie wejść w piratów. To, co na konferencji mogłem porozmawiać z chłopakami i też pograć w demo wersję, to powiem tak, że byłem pozytywnie zaskoczony, bo tutaj produkt z małymi gdzieś tam jeszcze dopracowaniami wydaje się skończony jak na takie jakieś daily questy. Bardzo fajnie się grało. Można powiedzieć, że tutaj można się wciągnąć w tą rozgrywkę. Na pewno jeżeli gra się w tym kierunku rozwinie, to co tak jak planują tutaj chłopaki. No i generalnie tutaj jeszcze po rozmowach, no to widzę, że rzeczywiście powinno się tego pirata, przynajmniej tak będę się starać, zobaczymy tutaj, czy uda się wyjść z niektórych projektów i dzięki temu zakupić. Z uwagi na to, że trzeba pamiętać, że mamy wtedy 69% zniżki na piratkę. No i przede wszystkim taki pirat, który zostanie zakupiony jeszcze teraz, będzie nam wydobywał maksymalną tą liczbę tokenów RUM, czyli tak naprawdę nie trzeba się dostać na private sale'a, żeby mieć te tokeny RUM, wystarczy zakupić odpowiednią ilość piratów i każdy z nich wydobywa na dzień chyba bodajże 5 tokenów RUM, także na taki sposób też można sobie, że tak powiem, własnego private sale'a zapewnić. Jeżeli chodzi o Legends of Elysium, pamiętajcie, że do 27 lutego mamy cały czas tutaj konkurs na imię maskotki. U mnie na Twitterze znajdziecie tego linka do Glima. No i ja zachęcam. W mojej opinii, tak jak widzieliście tutaj wywiad z chłopakami, bardzo mi się podoba ten pomysł z tą maskotką. Bardzo fajnie graficznie to zostało wszystko przedstawione. Mam nadzieję, że nie tylko na Telegramie ta maskotka będzie się pojawiała, ale też będziemy mogli ją przerzucić gdzieś tam sobie na inne komunikatory społecznościowe, bo rzeczywiście i jest śmieszna i ma taki określony charakter, dzięki czemu ta gra będzie rozpoznawalna. Także zachęcam do udziału w konkursie. No i tutaj bardzo mocne informacje od RoboHero. Mamy już informację, kiedy odbędzie się listing. 28 lutego. Także przygotujcie się. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak uda się tutaj listing tokena Robo. Ostatnio była bardzo spora akcja, jak widzicie tutaj skanowaliśmy kody QR, no i one przekierowywały do filmów. Także mam nadzieję, że już każdy się zapoznał z tym tematem. Jeżeli chodzi o RoboHero, to też była sprzedaż i gdzieś tam NFT-ków. Kto się dostał na whiteliście, to mógł szybciej zakupić, ale też były odpowiednie NFT-ki na publicznej sprzedaży. I jak widzicie, 83 sekundy i wszystko gdzieś tam poszło. I obecnie można dostać NFT-ki na Luart. Ja mogę gdzieś tam Wam pokazać, jak to obecnie wygląda. Z tego, co widzicie, z tego, co tutaj można zobaczyć, to na razie są bardzo wysoko wycenione. 133 luny. No to można powiedzieć, że jest w okolicach 6,5 tysiąca za takiego mitycznego NFT-ka. Także możecie spojrzeć, że rzeczywiście te ceny na ten moment są ogromne, a przypominam, że gra jeszcze nie wystartowała. Będziemy tutaj pilnie obserwować i Was informować, kiedy tylko RoboHero wystartuje i będzie można grać. Kolejna informacja odnośnie tutaj Real Fevr, czyli naszego partnera. Mamy stworzoną taką kolekcjonerską książkę, można coś powiedzieć, coś w rodzaju takiego klasera. No i oczywiście to będzie wiązało się z tym, że będziemy momenty na odpowiedni czas zamykali, natomiast to nie będzie nam przeszkadzało, żeby brać w tej grze Play to Earn Fevr Battle Arena. No i też to będzie cały czas zaliczało te NFT-ki, żeby można było stakować Fevr. Jeżeli chodzi, tutaj też będą przeznaczone nagrody, będziemy zbierali punkty doświadczenia, Fevr dostawali. No i też będziemy, że tak powiem, po ukończeniu określonych tierów też mogli się dostać na określone listy, żeby zakupić tutaj w przyszłości kolejne momenty z większym, szybszym wyprzedzeniem. Lecimy dalej. Projekt, o którym Wam ostatnio wspominałem, możecie zajrzeć sobie i obejrzeć film. Orbitau. W dniu dzisiejszym listuje token TAU o godzinie 16 polskiego czasu na PancakeSwapie. No ja jestem ciekawy, jak tutaj wyjdzie ten listing. Że tak powiem, no gra dosyć jest ciekawa i tak jak widzieliście też i u mnie w materiale, i w materiale na kanale Macieja czy Muadiba, pod względem graficznym, no tutaj mega się postarano i rzeczywiście mają jakąś tą koncepcję. Ja chciałbym zobaczyć całą rozgrywkę, natomiast tutaj ta gra się cieszy dużą społecznością. Jeżeli ktoś oglądał mój materiał, to widzieliście, że na różnych mediach społecznościowych nawet powyżej 120 tysięcy osób się pojawiało. I tutaj odnośnie takich informacji, no to też możemy zobaczyć na takiego Moonshita, jak to by wyglądało, jeżeli powstaną określone wzrosty. No i gdzieś tutaj jest spojrzenie na to razy 100, czyli 3 dolary 50. Macie inwestorów, którzy wchodzili, macie public price, jaka tutaj, no i gdzie się odbywało IDO, czyli Polkastarter i GameFi. No i dodatkowo można też sobie spróbować tutaj się taki gamblerkę zrobić i wytypować, jaka cena będzie na ATH. I w tym wypadku tutaj konkurs jest do 15 UTC i typujemy poprzez Telegram. Macie tutaj wszystko wypisane, w jaki sposób to komentować, jak zaznaczyć tą cenę. No i do wygrania całkowita nagroda to jest 250 USDT. Jeżeli chodzi o Pegazy, to macie kilka informacji. Po pierwsze macie spis krajów, w których gdzieś tam taka top 10, gdzie jest najwięcej graczy. Mnie to wcale nie dziwi, jeżeli chodzi o Filipiny. Być może Brazylia te troszeczkę, tutaj macie 43-40%. No i gdzieś tam pozostałe kraje, no to już tam znikomy w porównaniu do tych dwóch, to jest procent. Też ważna rzecz, to mamy całkowitą liczbę Pegazów, to oczywiście gdzieś tam możecie śledzić w aplikacji Apollo. Także same dwójki, mam nadzieję, że te dwójki będą szczęśliwe. No i informacja też odnośnie centrum powiadomień. To zostało wczoraj dodane. Ja w momencie, kiedy gdzieś tam się logowałem do gry, to właśnie zauważyłem, że coś się zmieniło i tutaj będziemy różne powiadomienia dostawali bezpośrednio. Jeżeli chodzi o Pegazy, to nie wiem, czy dzisiaj się wyrobię z tym filmem, ale gdzieś tam będę chciał Wam też takie dokładniejsze informacje przekazać, w jaki sposób ja sobie radzę z Pegazami, jakie ja ruchy wykonuję. Natomiast w tym tygodniu na pewno ten film się pojawi. Dzisiaj jeszcze sobie sprawdzimy, co się dzieje na naszej stronie Kryptoekipy, bo też sporo rzeczy wleciało. No i zachęcam do obejrzenia, kto jeszcze nie oglądał, specjalnego live'u, który odbył się wczoraj, czyli we wtorek, jak rozliczyć podatki z krypto. Naprawdę Bartosz Milczarek ma mega, mega wiedzę tutaj z projektu Kryptiony. No i naprawdę na wiele różnych dziwnych pytań potrafił odpowiedzieć, także możecie zobaczyć, czy coś tutaj z waszych, że tak powiem, problemów nie pojawiło się na live'ie. Ja zachęcam wszystkich graczy albo tych, którzy jeszcze nie grają, do obejrzenia mojego filmu zakupy Sorare Liga MLS. Naprawdę długi materiał, około 40 minut, natomiast jest tam same mięso odnośnie jakich zawodników ja zakupiłem albo się gdzieś tam przymierzam, bo naprawdę sporą gamę zawodników Wam pokazałem i pod tym względem skupiłem się na kartach limitowanych, ale też pokazałem Wam super tanie opcje, jeżeli chodzi o karty rzadkie i też pojawiły się bardzo fajne opcje, jeżeli chodzi o karty super rzadkie. Zachęcam też do zrobienia giveawaya, jeżeli chodzi o Social Lodge. Ptaki tutaj możecie sobie zobaczyć projekt, który tworzy jakieś pokoje NFT. Oczywiście wjechała pobudka u Macieja i relacja z Cryptoverse, między innymi wywiady z naszymi partnerami, ale nie tylko, też ja dwa wywiady popełniłem tutaj z projektami Pirates of Arrland i Legends of Elysium. No i gra, o której mówiłem, też macie pełen tutaj pełne obszerne informacje od tego, z czym się je, takie zwany szybki first look. Jeszcze spójrzmy na nasze tokeny gamingowe. Tutaj w ogóle jakiś szał się odbył. Być może, nie wiem, jakieś włamanie czy inne takie rzeczy, bo nagle 150% to rzadko kiedy projekt robi. Tutaj dzisiaj rozgorzała dyskusja na naszych grupach, że kto wczoraj był taki sprytny i wszedł w token WIS, no to dzisiaj mógł się obudzić i być zadowolony. Ja wszedłem, natomiast nie miałem aż tylu środków ile bym chciał zainwestować i zawsze to, co chcę zainwestować, dzielę na pół, żeby mniej więcej, jeżeli pójdzie w drugą stronę, no to wtedy gdzieś tam robimy uśrednianie. Jak widzicie, Smooth Love Potion również gdzieś tam sobie odbija 22%, więc to nie jest gdzieś tam zły wynik. I wydaje mi się, że obie gry tutaj będą maksymalnie do 10 centów trzymały swój token, także trzeba gdzieś poszukiwać tych górek i dołków. I jeżeli spojrzymy na pozostałe projekty, no to widzicie, dzisiaj są pewne wzrosty, gdzieś tam sentyment na rynku na razie powoli, tak delikatnie, delikatnie wzrasta, natomiast cały czas nie wiadomo, co tutaj się dzieje. No i jak widzicie, no nie ma tutaj za bardzo jakichś dużych spadków i największy spadek jest na DefiLand. Alpha Combat, czyli ten dziwny projekt, który zalicza glebę, za chwilę po paru dniach się podnosi. Natomiast ja w tym projekcie nie jestem, nie wiem, co tam się dzieje, skąd to wynika, więc zróbcie własny research, być może są jakieś pewne mechanizmy powtarzające się, które powodują, że ten token tak mocno fluktuuje. No jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o spadki, no to są minimalne na pozostałych projektach. Jeżeli chodzi o dzisiejsze NFT Newsy, to by było wszystko. Ja dzisiaj jeszcze zapraszam na godzinę 22:30 na Crypto Football wraz z Robertem i być może Piotrem, jak nie zaśnie, pojawimy się i porozmawiamy troszeczkę o Sorare, Real Fever, Meta Soccer, pewnie też o projekcie Chiliz i Zetly, także serdecznie Was zapraszam, 22:30. Jeżeli dojechaliście do tego momentu i podobają Wam się taka forma sprzedawania newsów, dajcie łapę w górę, zostawcie komentarz, hashtag RCE Games. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, no to zachęcam do subskrypcji, bo jak widzicie, jest sporo poradników i różnych innych ciekawych rzeczy odnośnie tutaj gier opartych o blockchain, a dla stałych bywalców zachęcam Was do wspierania mojego kanału w sposób finansowy, czy to w kliknięcie tutaj metodą wesprzyj na YouTubie, czy u dołu gdzieś tam jakieś dzięki wyślecie na portfel, na maślankę, czy tam na inne jakieś rozrywki, albo na rozwój kanału, bo tutaj też parę rzeczy przyda się zmienić i wizualnie, i gdzieś tam sposób graficzny i być może w jakieś mikrofony fajne inwestycja. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko, także widzimy się 22:30. Na razie.